Cześć, to robicie? Robiliście sałatkę.
A teraz, zanim zjemy sałatkę, musimy posprzątać ze stołu.
Do brązowego wrzucamy obierki, a do niebieskiego wrzucamy papier, a do żółtego plastik. Zapraszam do mojej grupy. <laughs> Cześć, Sofia!
Zjedliśmy sałatkę owocową, a teraz trzeba posprzątać. Proszę, Łukaszku, zanieść y, odpadki. Lenka, wyrzuć woreczek do kosza.
Serwetka. Wrzucamy do niebieskiego koszu, którym trzeba wrzucać papier. Odpad. Wyrzucamy do brązowego kosza. Idziemy zobaczyć, co robią starsi koledzy.
No to chodź.
Co robicie?
Robimy choinkę. Podoba ci się?
Tak.
Jaka to jest choinka? Z czego to jest?
Drewniana.
A jak ona pachnie? Powąchaj ją. Mm. A gdzie choinki rosną?
W lesie.
Ją. Zuzia, popatrz. Dobrze. Brawo, Litka.
Ale mamy ładną Liczną choinkę w tym roku.
Moi drodzy, dzisiaj na zajęciach będziemy segregować śmieci, które przygotowaliśmy na naszym stole. Mamy trzy pojemniki. Nie, do niebieskiego wrzucamy papier, tak? Do bio brązowego wrzucamy liście i patyki. A do pomarańczowego wrzucamy co, Łukasz? Butelki. Butelki plastikowe i pojemniki po jogurtach. Ślicznie. No to segregujemy i wstajemy, podchodzimy do stolika i wrzucamy materiały przygotowane do wszystkich pojemników. To jest papier. Do jakiego pojemnika wrzucisz papier? Niebie? Do niebieskiego.
Nie.
Pięknie. Pojemnik po jogurcie. Do pomarańczowego.
Gałązkę i tutaj do brązowego wrzucimy. O tak. Wrzucimy tutaj do pomarańczowego, tak? O tak.
Nie. Tylko pomarańczowego czwórkę plastikowe.
No mocno, brawo. Tak. Brawo.
Teraz idziemy na drugi budynek. Cześć, jak się macie? Cześć. A teraz moi koledzy posegregują śmieci. Cześć, Natalka, co masz na bluzce?
Zbieramy papier.
Mam zielone kółeczko i zbieram szkło.